Wszystkie ofiary sobotniego wypadku w Krakowie zostały pochowane. W piątek dwudziestego pierwszego lipca na cmentarzu Grębałowskim w Krakowie spoczął Patryk P., który feralnej nocy prowadził żółte czterystukonne Renault. Jego grób, jak i groby pozostałych pasażerów zniknęły pod wieńcami od tysięcy ludzi. Jednak dziś o wypadku wiemy już więcej. Nowe ustalenia zszokowały opinię publiczną i jedynie nasiliły ogromny hejt w stronę kierowcy żółtego Renault, ale i nie tylko. Posłuchajcie. Przypomnijmy, w nocy o godzinie trzeciej nad ranem piętnastego lipca syn znanej gwiazdy programu Królowe Życia wraz z trzema swoimi kolegami stracili życie w wyniku tragicznego wypadku, o którym mówiła nie tylko cała Polska, ale i wiele krajów Unii Europejskiej oraz kilka krajów spoza niej. Jak wypowiedział się jeden z komendantów straży, nieczęsto zdarza się wypadek o takiej skali, w którym na miejscu ginie czterech młodych ludzi. W piątek dwudziestego pierwszego lipca w Krakowie odbył się pogrzeb ostatniej ofiary tragicznego wypadku. Msza żałobna rozpoczęła się o godzinie dziewiątej czterdzieści. Następnie urna z ciałem Patryka P. została złożona do grobu na cmentarzu w Krakowie. Michał G. i jego kuzyn Olek T. zostali pochowani w środę dziewiętnastego lipca. Msza święta rozpoczęła się o jedenastej w kościele w Wieliczce. Marcin z kolei został pochowany w czwartek dwudziestego lipca w Strumianach w powiecie wielickim. Pogrzeb Patryka odbył się jako ostatni. Msza święta, nie można zaprzeczyć, była wzruszająca. Media społecznościowe choć na chwilę zalała fala komentarzy z kondolencjami, na które z pewnością zasługują rodzice wszystkich ofiar. Pod koniec uroczystości na pogrzebie Patryka głos zabrał młody człowiek. Wygłosił on w moim odczuciu przejmującą mowę pogrzebową. Mówi tak.
Żegnamy dziś Patryka. Kochał życie i jego największą pasją była motoryzacja. Niektórzy chcą od życia więcej niż tylko je przeżyć. Pamiętajmy, że jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy, które za dużo kosztują.
Kierujący żółtym Renault Megane, syn celebrytki Sylwii Peretti, stracił panowanie nad kierownicą. Samochód wpadł w poślizg i niewiele brakowało, by potrącił pieszego. To, czy w ostatniej chwili, tuż przed zderzeniem z pieszym, odbił on sam, czy wcale go nie widział, to ustala w ciągu dalszym prokurator. Następnie kierowca zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył w słup sygnalizacji świetlnej oraz w lampę oświetlenia ulicznego. Później auto zjechało ze schodów, dachowało i ostatecznie zatrzymało się dopiero na bulwarze Czerwieńskim. Z nowych ustaleń wynika, że Patryk i wszyscy pasażerowie, czyli Michał G., który miał dwadzieścia cztery lata, Olek T., który miał dwadzieścia trzy lata oraz Marcin H., który miał dwadzieścia lat i był najmłodszym spośród całej czwórki, zginęli na miejscu. Sekcja zwłok z kolei wykazała, że przyczyną śmierci mężczyzn były obrażenia głównie głowy i kręgosłupa.
Niedawno Fakt dotarł do protokołu z badań zleconego przez śledczych na obecność alkoholu we krwi i moczu ofiar wypadku. Wynika z niego, że trzech mężczyzn było pijanych. Kierujący autem Patryk P. miał we krwi dwa i trzy dziesiąte promila alkoholu, a w moczu dwa przecinek sześć promila. Podkreślono jednak, że na razie ujawnione zostały wstępne wyniki badań. Kolejne pozwolą ustalić, czy kierowca pojazdu mógł być pod wpływem innych substancji niedozwolonych. Więc musimy się uzbroić w cierpliwość, nic jeszcze nie jest wykluczone. Kierujący autem w moczu miał dwa i sześć promila alkoholu. Jeden z pasażerów miał we krwi jeden przecinek trzy promila, a w moczu jeden przecinek sześć. Drugi pasażer jeden przecinek cztery we krwi i jeden przecinek dwa w moczu. Trzeci pasażer, uwaga, był trzeźwy, doprecyzował Leszek Brzegowy z prokuratury okręgowej w Krakowie. Co ważne, według badań mężczyzna, który prowadził samochód wcześniej i zmienił się z Patrykiem P. chwilę przed wypadkiem, był właśnie trzeźwy, co stawia sprawę w bardzo dziwnym świetle. Rodzą się naturalne pytania. Jeżeli jedna osoba spośród czterech była trzeźwa, dlaczego ona sama nie zadecydowała, że poprowadzi całkowicie auto? Czemu auto zostało przekazane Patrykowi? Czy przekazane było dobrowolnie, czy może wywołane presją? Czy uczestnicy mieli wpływ na decyzję trzeźwego kolegi? Do tych ustaleń, choć wydawać by się mogło, będzie trudno dojść, z drugiej jednak strony, kto z nas nie posiada w aucie kamerki samochodowej? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że kamerkę Patryk posiadał i dowody zgromadzone na niej będą miały fundamentalne znaczenie. Wiemy też, że były prowadzone jakieś transmisje. W tym momencie ustalana jest chronologia. Czy te w ogóle nagrania i transmisje, które mieliśmy możliwość oglądać w internecie, pochodzą z tego samego dnia? Z ustaleń jednego z portali konfrontowanych z wynikami badań wynika, że osoba, która wcześniej prowadziła, była właśnie trzeźwa.
Do zmiany doszło, uwaga, tysiąc trzysta metrów przed miejscem zdarzenia.
Czyli praktycznie bezpośrednio przed samym zajściem, kilkadziesiąt sekund przed wypadkiem. Podkreślił to prokurator Rafał Babiński. Prokurator poinformował też, że dokładna prędkość, z jaką ulicami Krakowa jechał syn Sylwii, zostanie podana do wiadomości po analizie materiału dowodowego oraz opinii biegłych. Wcześniej wskazano jedynie, że kierowca Renault jechał za szybko, a prowadzący śledztwo przekazali wstępne szacowania. Mówiono tak.
Obraz monitoringu wskazuje na naruszenie szeregu zasad, w tym przejeżdżanie na czerwonym świetle przez skrzyżowania, ale przede wszystkim prędkość. Ta prędkość była całkowicie niedostosowana do warunków. W miejscu, gdzie było ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę, wstępne oceny wskazują na trzy, a może nawet cztery razy przekroczoną dopuszczalną prędkość.
Przekazał w poniedziałek prokurator Rafał Babiński, szef prokuratury okręgowej w Krakowie.
Okazuje się jednak, że ofiar tej przejażdżki mogło być więcej. Na stronie fakt kropka p l można przeczytać również, że
O ogromnym szczęściu może mówić mężczyzna, który zrezygnował z tej przejażdżki. Koledzy najpierw odwieźli go do Modlniczki, niewielkiej wsi oddalonej o dziewięć kilometrów od Krakowa, a potem planowali dojechać do swoich domów. Patryk i jego trzech kolegów wysadziło swojego znajomego w Modlniczce, a następnie pojechali w kierunku Wieliczki.
potwierdza w rozmowie z Faktem prokurator prokuratury okręgowej. Kim jest osoba, która zrezygnowała z dalszej jazdy? Tego prokuratura na razie nie chce zdradzać. Śledztwo w sprawie wypadku trwa i pod uwagę brane są dwie hipotezy.
Albo kierowca zbyt późno dostrzegł remont mostu, prawa nitka w stronę ronda Grunwaldzkiego jest zamknięta i nie zdążył on wyminąć słupków ustawionych na jezdni, albo usiłował z przerażającą szybkością wyminąć pieszego, który to chciał przekroczyć jezdnię w niedozwolonym miejscu. Na szczęście pieszy człowiek ten w ostatniej sekundzie uciekł z drogi.
Pieszy, który cudem uniknął śmierci, bez wątpienia jest ważnym świadkiem w sprawie. Na zakończenie przytoczę jeden z komentarzy, który został napisany przez internautę, który pod swoim postem zebrał trzy tysiące łapek w górę i dziesięć w dół. Do łapek nie będę się odnosił, to są tylko internetowe znaczki. Mówię o tym tylko po to, by pokazać skalę i pokazać, że to nie wstyd prosić o pomoc. I tak uważa większość z nas. To bardzo dobrze. Internautka, bo to była ona, napisała tak. Kiedyś w młodości pojechałam ze znajomymi na dyskotekę do innego miasta, około sto kilometrów od domu. Miałam wtedy osiemnaście lat. Kierowca, dobry kolega, zazwyczaj pewny, ale tej nocy coś mu odwaliło, bo pokłócił się z dziewczyną i widziałam, że pił. O drugiej w nocy zadzwoniłam do ojca, czy mógłby po mnie i po koleżankę przyjechać, bo taka sytuacja. Było mi wstyd, bo nie powiedziałam wtedy rodzicom, że jedziemy tak daleko. Myślałam, że w domu będzie wielka lipa, a tata po drodze się prawie popłakał. Powiedział, że jest ze mnie dumny i że w takich sytuacjach mogę dzwonić o każdej porze dnia i nocy. Chłopaki wracali jakoś po piątej. Pijany kolega rozbił auto. Na szczęście nikomu nic się wtedy nie stało. Wcześniej proponowałam, że możemy ich zabrać, ale nie chcieli zostawiać samochodu, który tak czy siak dwa dni później zasilił już auto złom.